Wieczorem to idziemy.
O, loda dostałeś.
Częstujcie się.
No przestań.
Kamila, nie pij, tyle delirkę masz. O, po wczorajszym dniu.
No puść!
Myślisz, że nikt nie wie, ile wczoraj wypiłaś, tak jak chodziłaś tam z tyłu. Chlałaś wódę. Z ćwiarteczką.
I wołałeś kogokolwiek.
Tak. Marta, chodź się ze mną napij, bo tak sama pół litra trochę głupio wypić. Było.
Poproszę kogokolwiek.
Ale ja nie piłem.
Dobra.
Zarzuć na jakąś muzyczkę.
Najnowsza piosenka tego. Na topie 2006 oczywiście.
Bomba. Bomba.
Czekaj, muszę wejść. Ustawić. Numer 1. Pierwsze miejsce na wszystkich listach.
No szybciej.
Ale tych chipsów dużo.
No co ty byś chciała za 2,20?
Tak jak mówiłem, małą.
I jedziemy.
A to będzie ten, to Jokero, ta?
Nie.
Bomba!
Co ty? Dużo fajniejsze.
O nie, nie włączaj disco polo, nie psuj mojej reputacji na działce.
Hip-hopowej reputacji, no.
Ja pierdykam ty.
Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie, za minutę
O, zatańczcie!
W tym pociągu jedziesz ty,
Piotrek, zatańczymy, powiedziałeś, że będą tańce!
To jest sobotni wieczór.
Chodź!
Gdzie jest niedziela? Dzisiaj nie.
No chodź! Nie to nie, się bujaj. Osa!
Już nie zobaczę cię. Hej, czy ty